Czy na Etsy da się wybić w przepełnionej niszy? Moja odpowiedź jest tutaj tak naprawdę niejednoznaczna, bo mogłabym śmiało powiedzieć, że daj sobie spokój. Nie, na Etsy już jest tyle sklepów w tej kategorii, że szkoda Twojego wysiłku. I ta odpowiedź myślę, że będzie słuszna dla wielu, wielu osób z prostego powodu. Przepełnione nisze przeważnie są przepełnione, bo są łatwe. Łatwo do nich dołączyć, łatwo zrobić rzeczy na sprzedaż, na przykład jakieś grafiki, na przykład jakieś grafiki na koszulkach, pliki PDF, plakaty, prosta biżuteria. Jest to po prostu łatwe i przyjemne i z tego właśnie powodu wiele osób dołącza do tej niszy i chce oferować w niej swoje produkty. Z tego powodu <laughs> paradoksalnie wydaje nam się, że całość powinna być taka prosta i przyjemna. A tu się okazuje, że będzie odwrotnie. Ta część tworzenia produktu będzie prosta i przyjemna, ale część dotycząca sprzedaży tych produktów będzie nieco bardziej męcząca, trudna, wymagająca. Dlaczego? No właśnie, trzeba będzie się przebić, trzeba się będzie wybić, trzeba będzie pokazać algorytmom, że rzeczywiście Twoje produkty na to zasługują. Trzeba będzie kilka rzeczy rzeczywiście zrobić jednocześnie i dojście do tego, żeby nauczyć się tego, tego, tego i tego, o czym za chwilę właśnie porozmawiamy, zajmie Ci czas, więc nie masz co oczekiwać, że dołączając do przepełnionej niszy na Etsy z dniem 0, z dniem 30, może nawet z dniem 90 od razu polecą sprzedaży. Nie. Natomiast, i tu odpowiedź numer 2, czyli tak, nadal warto, jest taka. Jeżeli zrobisz to dobrze, to oczywiście możesz zarabiać w ten sposób, możesz robić dokładnie to, na co masz ochotę, co jest miłe, przyjemne, możesz tworzyć te grafiki, możesz sprzedawać pliki cyfrowe, które nie musisz później nawet wysyłać, bo się wysyłają automatycznie. Ale, no właśnie, to ale jest dość spore i o tym ale właśnie będziemy dzisiaj rozmawiać. Wyjątkowo długi wstęp, jak na mnie. Mam nadzieję, że mi to wybaczysz. Nazywam się Daria Robbe i na tym kanale opowiadam, jak rozkręcić sprzedażowo sklep na Etsy. To był dla Ciebie test. Jeżeli wytrwałeś, wytrwałaś aż dotąd, to słuchaj koniecznie, jak przebić się z Twoją ofertą, z Twoim sklepem na Etsy, jeżeli chcesz działać w przepełnionej niszy. Zacznijmy może od tego, czym jest przepełniona nisza. Jest to nisza, w której jest po prostu mnóstwo ofert. Tyle ofert, że aż klienci za tym nie nadążają. No, przeważnie to jest tak, że zapotrzebowanie też jest spore, ale często jest tak, że po prostu nawet jest więcej sprzedających niż kupujących w takich najbardziej ekstremalnych przypadkach. Tutaj, jeżeli chodzi o produkty fizyczne, myślę, że takim znanym przykładem jest po prostu biżuteria. Zwłaszcza jeżeli jest to jakaś prosta biżuteria, taka powtarzalna, przykładowo prosta bransoletka z koralików, Coś, co łatwo zrobić. Innym przykładem mogą być produkty cyfrowe, czyli grafika. Prosta grafika jako plakat do wydruku, grafika jako grafika na koszulce, czyli produktem jest koszulka, ale ty projektujesz i zarabiasz tylko na grafice. Tak naprawdę wszelkiego rodzaju pliki cyfrowe, jakieś fotografie. Żeby się dowiedzieć, czy twoja nisza jest przepełniona, wystarczy, że wpiszesz na Etsy słowo kluczowe związane z twoją niszą i zobaczysz, ile się wyników pokaże. Jeżeli są to sprawy milionowe, no to niestety tak. Nisza jest przepełniona już kilkaset tysięcy, myślę, że też spokojnie można to powiedzieć. I tak naprawdę w takim przypadku trzeba będzie zadbać o wiele, wiele rzeczy. To nie jest tak, że założysz sklep, nawet tam nic nie uzupełnisz, dodasz jakąś nawet może przegenialną grafikę czegoś tam i to się od razu sprzeda. Nie, tutaj chcemy od początku zadziałać na wszystkich frontach. Lepiej to zrobić niż sklepy, które już obecnie działają w tych niszach, bo one mają przewagę tego, że już po prostu dłużej działają, więcej miały czas się pokazać, wykazać, mieć pierwsze sprzedaże. I o tym też musisz na każdym kroku pamiętać, że ty zaczynając musisz w jakiś sposób przewyższać konkurencję, przynajmniej jeżeli chodzi o niektóre aspekty. No to zaczynajmy. Numer 1 to jest po prostu fajny, dobry pomysł. Naprawdę ciekawy design. Przykładowo chcesz robić te plakaty. No to jeżeli masz smykałkę, zrobisz naprawdę jakiś świetny taki graficznie design, bo akurat wskoczył ci świetny pomysł, to się rzeczywiście podoba z różnych powodów, o których powiem za chwilę, no to rzeczywiście masz szansę, że ta oferta się sprzeda. Kolejna sprawa, być może zaproponowałaś inną formę produktu, bo wszyscy do tej pory przykładowo stworzyli tylko i wyłącznie plakaty, a ty stworzysz jakieś fajne karty do wydruku, karty motywacyjne. Umówmy się, to jest tylko przykład, ponieważ oczywiście karty motywacyjne też już powstały, więc trzeba być tutaj kreatywnym i tak naprawdę z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc coraz bardziej kreatywnym odnośnie tego, co może być tym fajnym, nowym, oryginalnym, dobrym pomysłem. Ale no właśnie, to jest tylko numer 1, bo żeby to miało szansę, potrzebny jest jeszcze numer 2. Numer 2 to są trendy. Trzeba patrzeć na takie aspekty jak kolory, jak czcionki, jak wzornictwo ogólne, jak taki ogólny styl, jeżeli chodzi o daną dekadę. To są rzeczy, których nie przeskoczysz albo które naprawdę ciężko przeskoczyć. Jeżeli na przykład właśnie po 10 około latach doby minimalizmu wchodzimy w maksymalizm, gdzie rzeczywiście znowu są kolory, znowu są jakieś przesada, dużo rzeczy naraz się dzieje, bardzo odważne kolory, zestawienia kolorów, a ty konsekwentnie chcesz iść w minimalizm, no to może się okazać, że twój sklep nie do końca się wybije. Oczywiście są wyjątki, o nich też za chwilę, ale ogólna zasada jest taka, że jeżeli zaczynasz, łatwiej ci będzie, jeżeli jednak zrobisz coś w tych trendach. Nie mówię, żeby powtarzać wszystko to, co już zostało w tych trendach zrobione. Ma nadal tutaj być twój własny styl, twoja własna interpretacja tych trendów. Być może dodasz coś od siebie, ale na przykład użyjesz tych właśnie modnych zestawień kolorów czy modnych obecnie czcionek. Kolejna sprawa to nisza.
Czyli przykładowo, nie chcesz być taką osobą, co lata za trendami. Masz jakiś super unikalny pomysł. Czyli przykładowo twoja biżuteria jest biżuterią inspirowaną czasami średniowiecznymi. No to wiadomo, że nagle nie będziesz zmieniać wszystkiego, żeby robić to w kolorze modnym limonki. Owszem, myślę, że można lekko przemycać trendy, że na przykład wezmę jakieś konkretne kamienie szlachetne czy półszlachetne, które są w tym momencie totalnie na topie, przykładowo kamienie cytryny czy kamienie rubiny, bo i tak oko tych osób, które preferują takie bardziej unikalne rzeczy, może wyłapać właśnie takie te mikrowskazówki z otoczenia, ale właśnie trzeba wiedzieć, dla kogo ty tworzysz. Najlepiej, żeby to właśnie wyszło od tej strony, że ty wiesz, że jest wystarczająco duża, fajna grupa osób, które interesują się średniowieczem, które jeżdżą na konwenty. Ty najlepiej znasz te osoby, bo może jeździsz na te konwenty, może właśnie stąd się wzięła twoja pasja i ty dokładnie wiesz, co takim osobom się podoba. Że przykładowo, jeżeli ma być jakaś taka na przykład bransoleta, no to musi być zrobiona z miedzi. No bo to jest właśnie ten kolor, który dodatkowo jest w tym momencie w tej małej grupie modny. Tak, no każda grupa też ma swoje trendy. To nie jest tak, że zawsze w grupie wielbicieli średniowiecza podoba się oksydowane srebro. No i właśnie, jeżeli to znasz, jeżeli to rozumiesz, widzisz, że okej, coś tam miedź rzeczywiście fajnie działa, no to lecisz w miedź. I to też jest właśnie nawiązanie do tego drugiego podpunktu, czyli trendów w podpunkcie właśnie nisza. No ale dobra, ale co jeżeli chcesz mieć taki sklep, powiedzmy, dla każdego mniej więcej i chcesz robić plakaty, skąd tą niszę wziąć? Wtedy możesz się zastanowić, jak zniszować to, co już masz, jak podzielić na różne grupy te prezenty. Przykładowo, jeżeli chcesz tworzyć biżuterię, po prostu taką w trendach, nic takiego specjalnego typu średniowieczna, no to zastanów się, czy właśnie możesz się niszować przez rodzaj okazji, na którą tworzysz tą biżuterię. Czyli przykładowo masz kolekcję związaną z ślubem, że robisz właśnie dla panny młodej lub, co równie jest mocnym trendem, dla druhen. Jakąś taką właśnie stylizowaną, że jest komplecik różnej biżuterii pod druhny. Jeżeli tworzysz plakaty afirmacyjne, to być może takie proste, klasyczne hasełka you can do it, uważając oczywiście na prawa autorskie, bo wiele z tych fraz jest zastrzeżonych, no to może one nie przyciągną takiej uwagi, ale jeżeli stworzysz właśnie jakiś plakat czy karty motywacyjne dla osoby, która jest na przykład świeżo po rozwodzie, która ma jakąś trudną sytuację konkretną w życiu, przykładowo właśnie odeszła z pracy i nie wie co dalej, myśli nad sensem życia, może jest w nowej roli typu młoda mama i nie wie, jak się w niej odnaleźć i właśnie takie hasełka, takie karty motywacyjne w tym momencie by jej pomogły, czyli taki na przykład zestaw dla osoby po rozwodzie. Więc znowu te trzy rzeczy, tak jakby jak masz jedną, Na przykład sam dobry pomysł, no to tak Twoje szanse w ten sposób wyglądają. Jak już dodasz dwie, czyli na przykład dodatkowo dodasz trendy, no to już robisz w ten sposób. Ale jak już masz trzy, no to lecisz już do góry po prostu i myślę, że całkiem fajnie to może Ci wyjść. Ale dodajmy jeszcze czwartą rzecz i to jest SEO. SEO to są jakby kości tego wszystkiego. Wyobraź sobie, że masz Twój sklep, ciało, ale bez kości. Wszystkie te elementy są, wszystko dobrze wygląda, ale nie możesz chodzić. SEO to są słowa kluczowe, to jest tytuł Twoich rzeczy. I co z tego, że zrobisz najlepszy na świecie plakat motywacyjny dla osób, które są właśnie rozwiedzione, w kolorach utrzymane takich jak trzeba, jak nie umiesz tego dobrze podpisać. I nikt tego nie znajdzie. No właśnie, co trzeba takiego w słowach kluczowych zawsze ująć? Trzeba opisać ten pomysł, ten trend i tą niszę. Pomysł, czyli co to jest? To jest plakat do wydruku. To jest plakat motywacyjny. Dalej, trendy w kolorach różowym i czerwonym, w stylu modern retro. I wreszcie nisza dla osoby po rozwodzie, dla miłośników średniowiecza i tak dalej, i tak dalej. W dużym skrócie, bo oczywiście na temat SEO to nie jedna książka, czy e-book, czy nawet kurs powstały. Jeżeli interesują Cię podstawy SEO, zajrzyj koniecznie do odcinka na moim kanale, dodam go też do opisu. Te cztery rzeczy będą kluczowe i naprawdę zwiększasz swoje szanse, jeżeli zadbasz też o całokształt sklepu, czyli ładny baner, naprawdę ładny, przyciągający baner, no ogólnie ładne <laughs> zdjęcia, okładki tych produktów, dobre opisy, dobry opis Twojego sklepu w sekcji na samej dole, dodanie linków do social media, w ogóle stworzenie wizytówkowych social media. Na pewno ogólnie wspieranie w sprzedaży poprzez social media, właśnie poprzez przekierowanie ruchu z social media na Etsy, to jest temat rzeka i na pewno jest to coś, co mogłoby być dodatkową jakby tą piątą kategorią. Myślę, że wystarczająco dla Ciebie na początku jest dopracować te pierwsze cztery rzeczy, zastanowić się nad każdym produktem, który stworzysz, czy rzeczywiście to jest w jakiś sposób powiązane. Dużo więcej wskazówek znajdziesz na moim kanale, więc teraz zachęcam Cię gorąco do subskrypcji, a jeżeli potrzebujesz skrócić sobie całą tą ścieżkę albo czujesz, że już robisz to, co robisz, co tutaj proponuję i mimo to nie ma rezultatów, zajrzyj znów koniecznie do opisu i znajdziesz tam informację, jak się ze mną skontaktować i jak skorzystać z mojej pomocy właśnie w tym zakresie. Skoro udało Ci się dotrzeć aż tutaj, zostawiam Ci jeszcze jedną wskazówkę, być może na później, być może wróć do tego odcinka w momencie, jeżeli już poprzednie rzeczy zrobisz, bo naprawdę jest to wskazówka tylko dla osób zaawansowanych, tylko dla tych, które naprawdę mają te pozostałe elementy zrobione.
Bo może właśnie jesteś taką osobą, że już przeczesałeś, przeczesałaś cały internet, właściwie uważasz, że jest super i nie wiesz co dalej, bo jest tak przepełniona ta nisza i cię to frustruje. Wtedy można dodatkowo testować sprzedaż reklamami. O co chodzi testować? Uwaga, to, że jest fajny design, to, że trafiasz w trendy, to, że masz dobrze zarysowaną niszę i to, że masz dobrze zrobione SEO, to jest tylko i wyłącznie Twoje zdanie, Twoje założenie. Jeżeli pozwolisz sobie na inwestycje w reklamy w celach potwierdzenia tego, co Ty sobie zakładasz, to może się okazać, że jest to dobra inwestycja. Na czym to polega? Reklamy włączamy nie stricte sprzedażowo, żeby nagle nam się to zaczęło totalnie opłacać, tylko po to, żeby zobaczyć, które z naszych produktów ogólnie sobie lepiej radzą. Mały budżet, ale już to nam pokaże, gdzie rzeczywiście są kliknięcia, gdzie jest zainteresowanie. I to da nam odpowiedź, które z naszych ofert są dobrze zrobione, które przyciągają i w którym kierunku iść dalej, jeżeli chodzi o rozwój całego sklepu. Bo prawda jest taka, każdy sklep ma tak naprawdę parę, paręnaście bestsellerów, które ciągną cały sklep, po prostu sobie wyrobiły pewną pozycję, a cała reszta to są takie trochę zapychacze. <laughs> Ludzie też je oczywiście kupują, ale nawet w najlepszych sklepach są oferty, które ani razu się jeszcze nie sprzedały. Jest to całkowicie normalne, więc do czego my dążymy, to żeby znaleźć sobie właśnie takie świetne, najlepsze oferty i budować wokół tych ofert, tworząc podobne. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek. Zostań na kanale i zobacz do opisu, bo być może właśnie tak naprawdę tego, czego Ci najbardziej potrzeba, to żeby ktoś obiektywnym okiem spojrzał na to, co udało Ci się stworzyć do tej pory. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!